Dziękuję bardzo za, za przedstawienie. Dzisiaj jestem w takiej troszeczkę podwójnej roli. Przepraszam, mam tylko pytanie, czy ta rozdziałka jest taka po prostu, bo coś się stało, czy straszne takie piksele są, ale... Dobra, może z waszej perspektywy wygląda to odrobinę ostrzej, natomiast to zboczenie zawodowe. Właśnie, reprezentuję dzisiaj dwa podmioty. Pierwszy to jest Klaster I T C Pomorze Zachodnie. Mam przyjemność być członkiem zarządu tego stowarzyszenia, a poza tym zajmuję się prowadzeniem własnej firmy. Firma nazywa się Szczetiner i robimy wszystko, co można znaleźć na telefonach komórkowych, na komputerach. No generalnie tworzymy oprogramowanie, interfejsy. Specjalizujemy się też w produkcji aplikacji mobilnej, szczególnie z wykorzystaniem technologii rzeczywistości rozszerzonej i wirtualnej. No a dzisiaj chciałbym wam poopowiadać troszeczkę o takich fantastycznych rzeczach, które w naszym mieście powstają, a być może nie wszyscy są tego, tego świadomi. Pozwoliłem sobie dać taki trochę krótszy tytuł niż widzieliście w programie I T Made in Szczecin, Use Around the World, bo rzeczywiście rozwiązania, które powstają tutaj, są z powodzeniem stosowane i, i lubiane przez ludzi na całym świecie. Króciutko o klastrze. Niecałe sto firm zrzeszamy w naszej organizacji. Są to firmy różnej skali, od mikro, małych przedsiębiorstw, aż po takie, które setki inżynierów zatrudniają. No i naszym głównym celem jest oczywiście integracja branży, wspomaganie siebie wzajemnie, wymiana wiedzy, no i to, co jest największą bolączką naszych firm obecnie, czyli zapewnienie kolejnych pokoleń deweloperów, designerów i nie tylko do naszych przedsiębiorstw. Także współpracujemy dość mocno z szeroko pojętym rynkiem edukacyjnym w naszym regionie, no i oczywiście z tak zwanym publikiem, czyli z naszymi gospodarzami, czyli województwem zachodniopomorskim, jak również z Urzędem Miasta. No i to jest taki, powiedzmy, core naszej działalności. W klastrze są takie trzy nieformalne grupy. To ułatwia troszeczkę pracę w grupach. Mamy grupę fintechową związaną z rynkiem, nazwijmy to szeroko bankowym. Automotive jest bardzo silnie reprezentowany w naszym mieście. No i Digital Hub to jest trochę takie zbiorowisko, nie pasuje do zbioru pierwszego, nie pasuje do drugiego, to zróbmy zbiór trzeci. I tak powstał Digital, Digital Hub. Ale dobra, dość zanudzania, teraz już będą same konkrety. Jak widzicie, to jest trochę zanonimizowana prezentacja. Tutaj marki się po-, pojawiają gdzieś tam, powiedzmy, na drugim planie. W Automotive jest przynajmniej trzy cztery takie duże podmioty w naszym mieście. No i nie wiem, jeżeli ktoś z was posiada samochód z tak zwanej grupy V A G, czyli Volkswagen A G, czy to będzie Audi, czy to będzie Skoda, no to macie dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że w waszym modelu samochodu system infotainment czy Virtual Cockpit zostały wytworzone w Szczecinie. Co więcej, możecie nawet nie wiedzieć, ale na przykład oprogramowanie do wtryskiwaczy, które sterują dostarczaniem paliwa do silnika, również powstają w naszym mieście, a z takich najsłynniejszych przykładów wagowskich oprogramowanie, które fałszowało wyniki spalin, o którym tak głośno było w Europie, także powstało w Szczecinie. Także mamy być czego dumni.
Dobra, a propos automotive, to już powiedziałem chyba wystarczająco. H M I, czyli Human Machine Interface. Dzisiaj to może być wszystko. To nie tylko jest taki interfejs, jak chociażby w Szczecinerze projektujemy dla banku P K O aplikację mobilną, z której codziennie kilka tysięcy ludzi korzysta. Mówię o pracownikach, nie, nie o klientach. To nie jest też często jakiś fajny sklep internetowy, ale te interfejsy pojawiają się coraz częściej na nietypowych urządzeniach. Tutaj mamy akurat przykład Thermomixa. Jedna ze szczecińskich firm obsługuje właśnie tą grupę, która produkuje ten jakże wspaniały wynalazek. No i można też projektować interfejsy na takie urządzenia. I zobaczcie, to są tylko interfejsy graficzne, dotykowe, a przecież mamy też interfejsy, gdzie możemy mową coś, nie wiem, sterować. To w samochodach na przykład jest wykorzystywane. Jest wiele jak gdyby sposobów komunikacji z maszynami i to również szczecińskie firmy robią. A ten slajd dałem dlatego, że to akurat projektował Damian, który dawno, dawno temu pracował u mnie i, i pod moimi skrzydłami gdzieś tam roz-, rozwijał swój talent, także cieszę się bardzo, że teraz dla takich marek projektuję. Teraz przykład chatbota. Niby prosta rzecz, chatbotów jest mnóstwo na świecie, ale w Szczecinie jest startup, który ma chatbota zainstalowanego, żeby was nie skłamać, coś pomiędzy trzysta a czterysta tysięcy stron na świecie wykorzystuje tego chatbota. Także no, mega jak gdyby przykład. Niedawno mieli kolejną rundę finansowania i, i pieniądze, jakie otrzymali w jej ramach, no naprawdę robią olbrzymie wrażenie. To jest z kolei przykład firmy Avid. Tutaj wymienię jak gdyby z nazwy, bo, bo jest to naprawdę duża, duża firma. Kiedy oglądacie transmisję, nie wiem, z olimpiady, z Mistrzostw Świata, z jakiegoś koncertu, macie naprawdę olbrzymie szanse na to, że właśnie jest to wszystko montowane i na maszynach, które są tworzone przez Avid, i z wykorzystaniem oprogramowania, które również jest tworzone w naszym mieście. To oprogramowanie pozwala nie tylko na taki czysty montaż wideo, ale też nakładanie różnych elementów rzeczywistości rozszerzonej, czyli na przykład mamy bieżnie i na bieżniach są wyświetlane imiona i nazwiska zawodników albo flagi. To wszystko jest właśnie dzięki technologii Avidu realizowane. Fintech. Mamy w Szczecinie kilka firm, które pracują dla takich marek jak Commerzbank, H S B C. My również jako Szczetiner pomagaliśmy przy jednym z takich projektów i ludzie gdzieś, którzy w Hongkongu się logują na swoje konto albo idą do jakiegoś banku inwestycyjnego, rozmawiają tam z przedstawicielem i on im pokazuje symulacje piękne. To wszystko jest też oparte o oprogramowanie, interfejsy, które projektowane były tutaj w Szczecinie. To są dwa przykłady aplikacji do zarządzania siecią sprzedaży. To z kolei Sagra Technologies ze Szczecina, absolutny lider na polskim, <clears throat> na polskim rynku. Myślę, że jeżeli ich server-side przestałyby funkcjonować i aplikacje stałyby się bezużyteczne, to mielibyśmy naprawdę problem, żeby mieć co jeść i co pić. Przynajmniej te kanały mogłyby się zatkać w dużej mierze. Także kolejny duży gracz z naszego rynku. Kongsberg to jest firma, która zajmuje się oprogramowaniem dla statków i nie tylko, też mają różnego rodzaju urządzenia, czy nawet całe systemy. I znowu firma ze Szczecina, tutaj na miejscu to powstaje, a z tego co słyszałem od przedstawicieli firmy, mamy pięćdziesiąt procent szans, że jak jest jakaś duża jednostka pływająca na morzu, to coś właśnie z, te, z tej firmy, czy też wyprodukowane w Szczecinie musi mieć na pokładzie, co bardzo cieszy. Jeden z ostatnich przykładów, firma ze Szczecina, która tworzy z powodzeniem od lat symulatory wojskowe. No teraz, jak się domyślacie, przez wojnę na Ukrainie jest to bardzo gorący temat i raczej, raczej pracy im nie zabraknie przez kolejne, myślę, dziesięciolecia, ale nie tylko robią symulatory wojskowe, robią też symulatory takie cywilne, na przykład dla straży pożarnej. Dzięki temu w rzeczywistości wirtualnej można symulować zdarzenia, jakich odtworzenie w jakiejś hali albo na poligonie kosztowałoby po prostu horrendalne pieniądze, nie mówiąc już o tym, jak zmiana scenariusza, na przykład prowadzenie jakichś działań, wpływałaby na zmianę tego otoczenia, w którym cała akcja by się rozgrywała w realu, a tak wystarczy stworzyć nową scenę, oprogramować ją odpowiednio i to może w nieskończoność służyć. No i jeszcze super zaleta, nikomu nic się przy okazji nie stanie. Mamy wśród firm klastrowych takie firmy jak Ampio, tworzą rozwiązania typu Smart Home Solutions. Niby nic nie, to nie jest jakaś super innowacja, bo jest takich firm mnóstwo, ale oni robią to naprawdę dobrze i z powodzeniem podbijają rynek. I znowu możemy się cieszyć, że to właśnie powstało w Szczecinie. Tutaj jakieś takie dwa przykłady z realizacji Szczetinera. Stworzyliśmy swojego czasu taką unikatową symulację escape room w rzeczywistości wirtualnej na telefony komórkowe. Też coś, czego nikt jeszcze nie powtórzył, no ale może dlatego, że, że jest to trudny biznes i, i nie można na tym zarobić. Kolejny przykład aplikacji mobilnej, jaką zrobiliśmy w Szczetinerze, Diana Photo, prosta aplikacja do tworzenia kompozycji Double Exposure, kilka milionów pobrań na świecie. Oczywiście firm, które zajmują się tworzeniem oprogramowania i z powodzeniem wypuszczają apki mobilne na rynek w Szczecinie, no przynajmniej jest kilka i, i, i super osiągają wyniki. Kolejny przykład, tym razem Watchface, tak zwana tarcza do wyświetlania na zegarki androidowe. Była jedną z sześciu tarcz naszych, które były feature'owane przez wiele tygodni przez Google'a, czyli Google wybierał, promował, no i dzięki temu przynosiło to pieniążki. A na koniec przykład tutaj lokalny. Firma ta co prawda nie należy do naszego klastra, ale myślę, że zasługuje na jak najbardziej wyróżnienie. Firma I A I, która posiada jedną z największych platform e-commerce, iDoSell. Dzięki niej można sobie łatwo wyklikać sklep, a jak ktoś ma trochę więcej pieniędzy, no to można zbudować naprawdę potężne narzędzie. I to również jest coś, co powstało w Szczecinie. Nie wiem dokładnie, ile teraz posiadają udziału w polskim rynku, działają także na rynkach zagranicznych, ale myślę, że absolutnie należą do no, dwójki, trójki liderów w tej części świata. No i jak widzicie na ostatnim slajdzie, Szczecin to bardzo piękne miejsce, no i czemu miałyby tutaj nie powstawać super ciekawe realizacje, a, a tym bardziej przemysł kreatywny miałby się nie rozwijać. Dlaczego o tym mówię? My z przemysłem kreatywnym jesteśmy po prostu tak mocno związani jako agencja, no my też się nazywamy często agencją kreatywną, bo to i ciężko czasami nawet nazwę wymyślić, czy jesteśmy software house'em, czy jesteśmy ekspertami od projektowania interfejsów, ale my po prostu jesteśmy chyba agencją kreatywną z mocnymi kompetencjami cyfrowymi. No i, i cieszę się, że coraz więcej się o kreacji w naszym mieście mówi. Dziękuję bardzo.